Nie no, tutaj na pewno nikt ich nie znajdzie. Ja już wiem, że ten czas jest bezcenny.
Mamo, mogę już?
Jeszcze 5 minut.
Dla siebie.
Co ty? Chowasz się?
Nie. Nic nie chowam.
Rossmann.
Melatonina lekam dobry, ten dobry dzień właśnie zaczął się.
Melatonina Lekam pozwala szybko zasnąć i dobrze spać. Melatonina nie uzależnia. Dzięki melatoninie Lekam możesz rano dobrze funkcjonować i być gotowa na wszystko. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Melatonina Lekam. Ta ze słoneczkiem.
Teraz w KFC od piątku do niedzieli drugi kubełek 50% taniej. Wpadaj do KFC lub zamów w dostawie swój ulubiony kubełek, a drugi otrzymasz 50% taniej. Już w ten weekend tylko w KFC.
Wow, ale duże, co to? Gigafudziki! Maskotki takie duże. Takie wielkie, też chcę jednego. To go łap!
Jak je złapać?
Proszę pana! Proszę pana! Łatwo! W Żabce!
Łap wszystkie gigafudziki w Żabce dzięki zdrapce. Zrób zakupy za minimum 30 zł, odbierz zdrapkę i wygraj fudzika, brelok lub inne nagrody. Żabka, uwolnij swój czas.
Jestem Joe Danville, nowa pracowniczka biura śledczego. A ta młoda dama nie żyje. To nie było zwykłe morderstwo. Zabójcy chodziło o coś więcej. Nie łamię żadnych zasad. Próbuję tworzyć nowe. Przeszukamy ten wieżowiec cal po calu, póki nie poznamy prawdy.
CSI. Kryminalne zagadki Nowego Jorku. Dwa odcinki. Dzisiaj od 22:00. W szóstce. Tu nie ma nudy.
Życie czy śmierć? Śmierć. Wyrok zostanie wykonany. Podnieś to. Przecież tylko udajemy. Musimy dobrze wypaść.
Tylko akcja w czystej postaci.
Zupełnie jak Mel Gibson w Zabójczej broni. To był tylko film.
Jesteś gotowy na spotkanie z legendą?
Wynagrodzę ci to, obiecuję. Zrobisz to?
Strażnik Teksasu. Od poniedziałku do piątku o 18:00. W szóstce. Każda zbrodnia to nowe wyzwanie.
Czy macie już pierwszych podejrzanych?
Morderca jest uzbrojony, niedobrze.
Kolejne zagadki i niebezpieczne sytuacje.
Nic nadzwyczajnego.
Nic.
Dwóch poszkodowanych, jeden strzelec.
To jakaś gangsterka czy porachunki?
Chcemy wiedzieć, dlaczego pan zabijał.
Tego w aktach sprawy nie ma.
Sprawiedliwi. Wydział Kryminalny. Po dwa odcinki. We wtorek, środę i czwartek o 22:55. W szóstce.
Tu je schowam. Czas dla siebie też może być prezentem. Mus do masażu.